Zobaczcie to. I tak każda lampa.
A tu można zobaczyć, jak e, ściekają ścieki z miasta do, po prostu do rzeki.
I
Nie wiem.
tak, w ogóle.
Wczorajszy dzień nie przestawał zaskakiwać. Wczoraj wieczorem e, nasz sąsiad Szwed tutaj zwalił się po prostu. I mamy tutaj e, to jego krew w sumie, bo rozwalił sobie dwie ręce, e, rozwalił sobie palce. On e, spadł ze skutera przez jakiegoś Laotańczyka, bynajmniej on tak mówi. No, bo sytuacja wygląda tak, że on wychlał litr whisky i po prostu, no, po prostu się wywalił. Potem tutaj w ogóle dużo ludzi było. Tak, na skuterze jechał. Dużo ludzi starało mu się pomóc, on nie chciał w ogóle nigdzie jechać do żadnego szpitala. Mu trzeba było postrzewać, bo on tak dosyć porządnie wywalił się. No, ale potem tutaj jego sąsiad Angel Złodziej jednak go zawiózł, jednak go przekonał najwidoczniej. E, no i tyle. Dzisiaj już jest, jest cały. Siedzi, odpoczywa. A my idziemy na śniadanie i zaczynamy nowy dzień. Okej, mamy rowery. I zaraz lecimy zwiedzać wyspę. Do francuskiego mostu, tam jest jakiś jeszcze fort i kajaki z delfinami i coś jeszcze. Oprócz tego, że tutaj wygląda to jak szkoła, mamy tutaj dworzec autobusowy. I jakiś most, nie wiem co to jest. Czyli zaczyna się wioska tego miasta, te, tej wysepek, wysepki. No co, lecimy. Ta wyspa pewnie ma trzy kilometry na dwa kilometry, ale przystanki autobusowe też są. Nieźle. Tu są świnie przywiązane po prostu do drzewa dosyć często. Aga idzie ją pokazać bliżej. Poglaskaj. Nie chcesz głaskać, to nie. Ja spróbuję pogłaskać. Aga też chce pogłaskać.
No. Można? Można. Może ona to trufle szuka. Most przez Mekong na wyspę numer dwa. Ja myślałem, że on będzie starszy, jakoś inaczej wyglądać, ale jest taki. Tam jest jakiś historyczny port, gdzie pojedziemy później, jak będziemy wracać. A teraz lecimy na tą wyspę, sprawdzać co, co jest tam. Podejrzewam, że jakieś stulecie temu tu mógł chodzić, tu mógł kursować pociąg. Okej, z tego co przeczytaliśmy i z tego co ja zrozumiałem, Francuzy starali się rozszerzyć swoje wpływy w regionie. Oni mieli protektorat nad Kambodżą i chcieli się przesunąć bliżej do Chin. Bo tutaj z drugiej strony oczywiście z Birmy e, miały wpływy Angole, więc tutaj mieli tutaj swoją walkę. Oczywiście wejście jest płatne. Mam nadzieję, że wodospad będzie tego wart. A teraz idziemy coś wypić. Kupimy jakieś wody. Przechodzimy przez taki most do wodospadu i tu są takie dziwne kaczki. Wow. O, o, ataka. Aha. Czy to gęsi? To gęsi chyba, co?
A nie jakiś łabędź?
Nie wiem właśnie. To wygląda jak łabędź i gęś. Zaraz chłop tutaj. Zrobię porządek z tymi gęsiami. <laughs> Wodospad jest ogromny, ale musimy znaleźć jakieś miejsce, gdzie będzie go widać bardzo dobrze. Więc szukamy. A kto jeszcze nie wie, czemu rozmawiam ja, a nie Aga dzisiaj więcej, to Aga sobie załatwiła bardzo mocno głos i teraz gadać nie może. Szeptem może tak, jak coś, to może wam poszepczyć coś. Coś tutaj trochę lepiej widać, ale niestety na tutaj do góry nie można wejść. Ja myślę, że tam byłoby spoko wszystko widoczne. A tu mamy taki most, więc też pójdziemy tam. No tam też są wodospady. No i tyle. Aga znalazła kolejnego kota, więc wodospady już nie interesują, tak? Wejście na te mosty niestety e, przekracza nasz budżet. Za osobę by wyszło z pięćdziesiąt złotych. Mamy te pieniądze, nie mamy to na te mosty. Więc idziemy sprawdzać gdzieś indziej. Może znajdziemy jakieś miejsce, gdzie ten wodospad widać.
E, tutaj jest kolejna tyrolka. Można sobie przejechać nad wodospadami. Wszedłem do, do góry. I trochę strasznie, bo wygląda tak, jakby to wszystko miałoby się zawalić. I stąd niestety też nie jest taki super widok na te wodospady. Trochę to jest scam, bo wchodzisz za trzydzieści tysięcy, potem za mosty musisz jeszcze zapłacić dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Tam jest, są łodzie do delfinów, też pewnie tam dwieście pięćdziesiąt tysięcy, więc trochę przykre. Hmm. No potężny wodospad. Wydaje mi się, że w, podczas sezonu deszczowego to może być jeszcze mocniej. W sensie na pewno jest. Ale i tak robi wrażenie. A tutaj można zobaczyć, jak wysoko e, bywa woda. Jakby na tych skalach widać tutaj taki poziom, nie? A wczoraj chyba zapomniałem wspomnieć, że te góry tam to już Kambodża. Jesteśmy prawie na granicy. A my schodzimy do brzegu. I widać, że tam są jakieś sieci, nie? Ktoś tutaj ma e, rybackie sieci. Ogólnie i nic tutaj nie ma oprócz tych sieci. Łódeczka jakaś tam jest. No i widać, że to dosyć poważny nurt. Korki na drodze. Czyli mamy krowę. Mumu, motherfucker. Historyczny francuski port. Mekong jest niewyobrażalnie ogromną rzeką. A tam już Kambodża. To wszystko jest już poza granicami państwa Laos. Tak, tutaj delfiny pływają, można wziąć łódź taką. Te delfiny nazywają się jakoś jak krótkogłowe czy coś takiego. Ogólnie spoko opcja, tylko że możliwe, że trzeba będzie przekroczyć granicę z państwem Kambodża i tam zapłacić jakąś, e, jakieś pieniądze dla Kambodżańczyków, żeby tam wpłynąć i, <laughs> i nie wiemy, ile kosztuje sama, sama, sama taka łódź, więc no nie płyniemy dzisiaj tam.
Gwarancji, że zobaczymy, jest, no, nie ma gwarancji.
Tak, gwarancji nie ma. Właśnie chodzi o to, że gwarancji żadnych nie ma i może zobaczymy, może nie. A tutaj coś się dzieje. A tak wyglądają te delfiny. E, tutaj można zobaczyć, że torami przywozili tutaj łodzie i spuszczali na wodę. I tu była kolej. Teraz przed chwilą wspinaliśmy się taką e, ścieżką, powiedzmy, przez las. Myśleliśmy, że będą ładne widoczki. I owszem są, tylko że wszystko zarośnięte i nic nie widać. Tak też bywa. Idziemy z powrotem. Ech, wydaje mi się, że w Laosie komunizm.
Ja nie wiem, jak to skomentować.
Ja też nie wiem, jak to skomentować, ale oni mają po prostu takie flagi. Ale w sumie Chiny tu blisko, oni graniczą, więc nic dziwnego. Plus Wietnam też chyba komunistyczny, a to w ogóle szkoła jest.
To jest jakaś socjalistyczna partia, partia rządzi Laosem.
A. No, socjalistyczna partia, więc wszystko wiadomo. A tu jest właśnie ta fajna zabawa w błocie. Dzieci sobie bawią się w błocie, nie wiadomo co konkretnie oni robią, ale są całe brudne. Ale to nic, bo tu rzeka blisko, więc teraz się umyją. Jak coś wieczorem zaczyna być trochę niekomfortowo z tymi muszkami.
Oprócz tego, że wszędzie tu latają komary, zobaczcie to. I tak każda lampa. Tam, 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 wszędzie. O.
Jak tu mamy tu wyjść? Pokaż to.
No ja pokazałam. Tam wszystko i tak całe ulice.
Zaczynamy kolejny dzień. Niestety zapomniałem od razu nagrać śniadanie, ale ogólnie mamy <clears throat> szakszukę i farmerskie śniadanie. Ogólnie wygląda bardzo podobnie, tylko że ja mam inaczej doprawiony i ziemniak do tego mam. I stwierdzamy, że tutaj nam jedzenie bardzo smakuje.
E, jest trochę inne. Wiadomo, że to jest bardziej takie europejskie jedzenie, ale jednak po kambodżańskich doświadczeniach z kaczą krwią po prostu nie mamy sił na, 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 na eksperymenty.
Nie, wczoraj jedliśmy kolację.
No wczoraj jedliśmy tak kolację taką laotańską, w sensie ja brałem sałatkę z kurczakiem, a ty makaron też z kurczakiem, nie?
No to smakowała jak zupka chińska, ale a twoja sałatka to naprawdę był kurczak, sam kurczak.
Tak. Tak, moja sałatka to był kurczak, e, potem jeszcze ogórki i sałatka oddzielnie po prostu stała, no ale było pyszne, trochę ostre. Dobrze jeść. A teraz pokażę wam, jakie są pieniądze w Laosie. Zaczynając od tysiąca, dalej dwa. Ogólnie Laos to jest republika socjalistyczna, czyli komunistyczna. I mają prezydenta takiego, tego samego od trzydziestu lat. I powiem wam szczerze, że ten podobny do Jelcyna. O, i sto tysięcy. Też z panem Jelcynem laotańskim. Jesteśmy już na, na przystanku tutaj. Czekamy na naszą łódź, żeby płynąć do autobusu na ląd. I mamy tutaj bardzo dużo, bardzo dużo osób. Nie wiem, jak się zmieścimy. Jak coś będziemy płynąć, tylko żeby plecaki nam wrzucili, co nie? No cóż, odpływamy z tego, z tej wyspy.
Ja nie powinien trochę szybciej zacząć ładować tych ludzi.
Piesek.
Teraz będziemy czekać na autobus. Jak my dojedziemy do Pakse.
No. Zależy, jaki autobus będzie. No to właśnie... Ja by uważał trochę, bo to bydło jest duże, nie? <laughs> Biegnie. Te popatrz, jakie duże. Jakie rogi ma.
No.
Mu, mu.
A jak śmierdzą.
No trochę. To już. Tylko że śmierdzą.
Ludzi cały czas napływa coraz więcej i nie wiem, jak my się zmieścimy. W każdym razie mamy, mamy bilety na dwunastą. Było napisane, że na Pakse wyjeżdża o jedenastej, więc wyjeżdża on z wyspy o jedenastej i przywozi nas na dworzec autobusowy. I z dworcu autobusowego już czekamy do dwunastej, czternasta trzydzieści powinniśmy być już w mieście. Dzisiaj plan jest taki, żeby zakupić trochę rzeczy, więc dzisiaj będzie trochę e, wytratny dzień. E, musimy kupić koszulki, musimy kupić tam inne rzeczy. But mi w ogóle się rozerwał. <laughs> Więc nie wiem, albo skleić, albo kupić nowy but. Także tak. Aga szukała lekarstwa, teraz też ma załatwione gardło, jeszcze tak dalej. Już trochę lepiej, ale jeszcze nie jest super. Jak ty się czujesz? Nie znalazła lekarstw, a jak się czujesz?
No, no dobrze.
<laughs> No dobrze, ale ma głos jak z kreskówki trochę.
Przechlany tydzień.
<laughs> Przechlany tydzień, tak. <laughs> Taka jest sytuacja. Eee, but nie wytrzymał, ja wytrzymuję jeszcze tą podróż, ale but już po prostu mówi daj spokój, ale niestety nie będzie mu spokoju. Dzisiaj będzie zaklejony.
To jest dobra podeszwa.
<laughs> Podeszwa jest fajna, <laughs> tylko zostało tylko zakleić klej. Mamy super klej, ale on się skleił i nie chce się rozkleić. Nie chce się otworzyć, więc albo się kupi, albo pójdzie do szewca. To jest pierwszy bus do Pakse, właśnie cały zajęty, więc czekamy na następny. E, wrzuciliśmy nasze plecaki. Okazało się, że już nie ma miejsca, jak, <laughs> jak już wchodziliśmy do tego busa, więc czekamy. Ogólnie mówili, że będzie sześć busów w jedno miejsce. Dobra, my mamy tutaj luksus, wszystko. Mamy siedzenie, możemy kawkę napić się tutaj, zostawić sobie to miejsce na nóżki, albo kierowcę tak będziesz tutaj nogi wstawisz. No to po prostu coś na schowek. Więc ogólnie autobus wygląda tak i lecimy. Luksusowy. Luksusowy. Jakaś asocjacja chińska, ale wydaje mi się, że sam budynek był zbudowany jeszcze do e, tego, jak tu Chiny weszli. Ogólnie to Laos jako była prowincja francuska była bardzo ważnym miejscem dla Francuzów jako taki szlak do Indii przez e, rzekę Mekong. Przez to było bardzo dużo wojen tutaj i jesteśmy już w Pakse. Idziemy teraz na rynek kupić nam jakieś rzeczy. Widzę, że tutaj koszuli kosztują trzydzieści tysięcy, trzydzieści sześć.
Też flagę komunistyczną.
Nie, flagę komunistyczną nie kupujemy, Aga. Ale yy, co jeszcze? Idziemy teraz. A, zameldowaliśmy się w hostelu już. Hostel nas kosztował Yy, ile? sześć dolarów? sześć tam pięćdziesiąt. Mm. Spotkaliśmy kolegę z, yy, z Holandii, który mieszka w Czechach, który nie mieszka już w Czechach, a podróżuje. I jutro pewnie wyruszamy na taki łup i jedziemy w góry i na wodospady. A teraz wracamy do korzeni, czyli do tego, co było wcześniej, czyli kuchenka e, azjatycka. Proszę bardzo.
sześćdziesiąt batów.
Pad thai będzie kosztować nas sześćdziesiąt baht. Mamy tak jak, tak jak lubimy, czyli woda z lodem, woda z kranu, wszystko.
O, patrz, woda z kranu. Na ten brzuch, żeby...
Tak, Aga, żeby na brzuch było fajnie. Na brzuch, co ty masz z brzuchem? Wszystko masz dobrze.
Już teraz tak.
Więc e, można na nowo.
Po dwóch, ty... po dwóch tygodniach srania.
<laughs> Tak, ej, nie mów srania. Po dwóch tygodniach choroby. <laughs> Jeszcze chciałem powiedzieć, że w Laosie mieszka sześć i pół miliona osób. To e, na dwieście tysięcy kilometrów kwadratowych jest bardzo malutką liczbą. Jakby pomyśleć, e, jak w Polsce by mieszkało dziesięć milionów ludzi. Także no, bardzo mało. E, Kraj wiadomo górzysty jest i on podzielony na trzy grupy takie etniczne. Mniej więcej, bo nie, nie, nie da się tego tak podzielić, bo są e, te, co mieszkają na dole, czyli tu, gdzie jesteśmy, te, które mieszkają w środku i ludzie, którzy mieszkają wysoko w górach. Dla porównania tutaj jest e, gęstość zaludnienia na kilometr kwadratowy dwadzieścia osiem osób, przy tym w Polsce sto, sto dwadzieścia cztery czy jakoś tak, więc no, jest ogromna różnica.
dwadzieścia cztery chyba.
Dostaliśmy jedzenie, czyli pad thai i jakiś sup. I pamiętajcie, pad thaia nigdy za dużo. Ten bazar prezentuje się lepiej niż niektóre galerie.
No a przyszliśmy tu kupić koszulki dla siebie.
Tak, koszulki.
Ale mają samą bawełnę.
Na razie tak, widzieliśmy tylko bawełnę.
Patrz, ale tylko parter działa, o jest czynny.
Tak, u góry niestety jest zamknięte, więc będziemy szukać tutaj. Coś na pewno zaraz znajdzie się. Dobra, zawiedliśmy. Szukaliśmy koszulę z takiego materiału ogólnie, ale niestety nic nie znaleźliśmy. Po prostu chodzimy tutaj trochę już czasu. Niestety nic nie ma. Już bazar się zamyka, więc yy, zbieramy się z powrotem do hostelu już. Więc tak wygląda ten bazar. I tak kolejny seven eleven, ale już w Laosie, czyli sieciówka jest yy, no, w każdym azjatyckim kraju. Zobaczymy, jak tam będzie dalej. Jeżeli ktoś potrzebuje świnkę takie te azjatyckie, to zapraszam do kupienia. I tu też. I kozy. Kozy też można. I gęsie.
I wsio. Ale taki market. To nie jest najszerszy moment yy, tej rzeki. Ta rzeka Mekong płynie przez Chiny, Laos, yy, Kambodżę i Wietnam do morza. Jest ogromna. Robi zawsze na mnie wrażenie. A tutaj trafiliśmy na przygotowanie do chińskiego Nowego Roku. Można będzie wygrać samochód i nawet chyba traktor, więc zapraszamy. A tu można zobaczyć, jak e, ściekają ścieki z miasta do, po prostu do rzeki.
I
Nie wiem.
tak, w ogóle <clears throat> tam, gdzie śmierdzi Mekong, tam zawsze wpuszczają ścieki, tak zauważyliśmy. A tam dalej to wszystko z prądem leci. Tam rybki łowią. I my to potem jemy wszystko.
Polecamy rybki z Mekongu. Znaleźliśmy taki lump. Aga już szuka sobie jakąś koszulkę w lumpie. Ktoś przywiózł to z Europy, Aga chce z powrotem zawieźć.
Nie ma, nie ma poliestru.
Nic nie ma. Okej. Lecimy.
Nie?
Tak, jeden z symbolów tego kraju są te woły.
Pełno ich tutaj i nawet na banknotach mają.
Tak, ich bardzo dużo, no. I tu jakieś laotańskie budowle, nie wiem co to jest. O, azjatycki Jelcyn.
To, jak, ja, to wygląda jak zapora na Mekongu.
A może to jest zapora? Jakaś dama. No. Nie wiem kto projektował, ale bardzo mi się podoba jak to wygląda ta ławeczka. Stylowo. E, tak jak mówiłem, Laos jest podzielony na trzy zony, więc ten bank jest południowy, e, jakby południowego regionu. Budynek bardzo ładny. A tu Mekong dalej jeszcze szerszy niż wcześniej. I jeszcze jest tu taka świątynia. Wygląda ładnie. Może nawet jutro pójdziemy, zobaczymy, albo tam jak będziemy wyjeżdżać, nie wiem, za parę dni.
A koszulki nie dostali.
Tak, koszulki niestety nie ma. Wszystkie koszulki męskie albo dla piłkarzy jakieś takie piłkarskie. Więc nie wiem, będziemy szukać. Wydaje mi się, że będziemy szukać po prostu w stolicy. Pójdziemy do centrum handlowego i tam na pewno coś się znajdzie.
A w ogóle powiedz o tym, że na
Bawełna tutaj w tym kraju jest grubsza niż u nas. Taka naprawdę gruba. Bardzo dużo produkcji Zary z metkami Zara i tak dalej, więc podejrzewam, że z tego kraju może pochodzić ogólnie nasza kochana Zara <laughs> i gdzieś stąd przyjeżdżać.
Z metkami na Futra sprzedają.
No futra, futra sprzedają, to jest też tam numer, nie? <laughs> W takim kraju futra. Tak jak w Dubaju, w Dubaju też można było futra kupić. <laughs>